Przyjechaliśmy, dzisiaj zaczynamy rozkładać pierwsze rolki, co zresztą widać. Docinamy i jutro zaczynamy klejenie w całości.
To skomplikowana procedura, długa, wytrwała, czy trzeba po prostu umieć znać się na tym?
No, trzeba się na tym znać. Doświadczenie tutaj jest jak najbardziej wymagane. Zajmujemy się tym od 20 lat, także nie jest dla nas to nic skomplikowanego.
Gdzie taka trawa już jest, gdzie zawodnicy po takiej trawie się w Polsce poruszają?
Oj, te trawy już się kładzie od kilku lat w Polsce. Ta należy do ścisłej czołówki, jeśli chodzi o jakość trawy. No, w wielu miejscach, gdzie jest. Trudno mi wyliczać, ale w wielu miejscach.
Nie wiem, czy nie lepiej będzie nam tamtą trochę przetoczyć. Tą, bo tu jest dziura. No czekaj, zaraz.
Tu, tam niech włoży, tam to ma te od tej strony. I tak samo będzie.
Ale to się złamie.
Nie złamie się. Tak kładłem przecież koparką.
Jak?